Moi drodzy, taka krótka wrzutka. O co chodzi, już tłumaczę. Szanowni moi drodzy, to jest informacja, której nie zobaczycie w mainstreamie. Pochodzi ona z, ze strony Archeologiczna Historia, tak to można przetłumaczyć. W czym jest rzecz? Otóż izraelskie buldożery w, zniszczyły cmentarz wojenny w części Gazy. Siły izraelskie zrównały z ziemią część cmentarza w strefie Gazy, na którym znajdują się groby dziesiątek brytyjskich, australijskich i innych żołnierzy alianckich poległych podczas pierwszej i drugiej wojny światowej. Zgodnie ze zdjęciami satelitarnymi i zeznaniami świadków, zdjęcia cmentarza wojennego w strefie Gazy w Al Tuffah, dzielnicy miasta Gaza, pokazują rozległe zniszczenia gruntu w jego południowej części. Chociaż wokół cmentarza widoczne są kratery po bombach, zniszczenia w tym obszarze wydają się bardziej celowe i systematyczne. Usunięte rzędy nagrobków, wierzchnia warstwa gleby została mocno zburzona, a przez środek dotkniętego obszaru przebiega solidny nasyp ziemny. Jego skala silnie sugeruje użycie ciężkiego sprzętu. Tutaj, moi drodzy, jest sugestia, że to siły izraelskie użyły swoich buldożerów do zniszczenia. Ale ja wam przeczytam, opowiem tak naprawdę jeszcze głębszą historię tego cmentarza. Otóż, moi drodzy, jak się okazuje, większość tych grobów od numeru trzy tysiące osiemdziesiąt dwa do trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt jeden należy do Brytyjczyków, ale znajdują się tam również groby dwustu sześćdziesięciu trzech Australijczyków, pięćdziesięciu Hindusów, trzydziestu sześciu Polaków, stu osiemdziesięciu czterech Turków z czasów Imperium Osmańskiego. Do tej pory nikomu nie przeszkadzały. Jest również niewielka liczba, pięćdziesiąt trzy groby mieszkańców Afryki Południowej, Grecji, Egiptu, Niemiec, Francji i Jugosławii. Tak, moi drodzy, ja sobie tu zerkam, sobie to wszystko ładnie wypisałem. Wśród grobów znajduje się również grób Stanleya Bugeja. Żył w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemnaście, który otrzymał Krzyż Wiktorii za działania przeciwko armii Imperium Osmańskiego pod El Burf w Palestynie. Tak, moi drodzy, i wszyscy do tej pory leżeli na wspólnym cmentarzu. I nikomu to nie przeszkadzało. Na cmentarzu znajdują się również pomniki upamiętniające sił nadzwyczajnych Narodów Zjednoczonych, tak zwane U N E F, którzy zginęli podczas misji w strefie Gazy i na półwyspie Synaj w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Upamiętniono dwudziestu dwóch żołnierzy kanadyjskich i ośmiu indyjskich. Kanadyjskie nagrobki znajdują się w oddzielnej części cmentarza, natomiast indyjskie zostały y, przeniesione do tej głównej części hinduskiej. Ale moi drodzy, wspomniałem również, że jest trzydziestu sześciu Polaków. Moi drodzy, dwóch udało się nazwiska ustalić. Ja jestem w tej chwili, wy zresztą też ze mną, na stronie Niebieska Eskadra. Jest tutaj Stefan Wojtkowiak, numer ewidencyjny siedemdziesiąt osiem czterdzieści dwa dziesięć, kapral bez specjalizacji, trzysta osiemnasty Dywizjon Myśliwsko-Rozpoznawczy. Moi drodzy, to jest dywizjon tak zwany gdański. Data urodzenia dwudziesty dziewiąty grudzień tysiąc dziewięćset piętnasty, data zgonu szesnasty październik tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Tutaj na tej stronie jest jego grób, moi drodzy. Tak, w zasadzie był. Ale to jest jeszcze nie wszystko. Następnym lotnikiem zweryfikowanym jest Stefan Dobrowolski. Numer ewidencyjny siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt osiem. Stopień y, starszy szeregowy bez specjalizacji, również trzysta osiemnasty Dywizjon Myśliwsko-Rozpoznawczy, brytyjski A C dwa. Tak to się wymawia, pisze. Data urodzenia trzeci lipiec tysiąc dziewięćset dwudziestego, data zgonu siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Tu jest również jego nagrobek. Tak, moi drodzy, a w zasadzie był. No cóż, co ja wam mogę powiedzieć? Świat, mainstream jakoś milczy na ten temat. My nie będziemy milczeć. Moi drodzy, prawda jest taka, kto niszczy groby, kto niszczy historię, nie zasługuje, żeby mieć własną historię. Takie jest moje zdanie, taka jest moja subiektywna opinia. Moi drodzy, czekam, kiedy M S Z się w tej chwili uruchomi. Liczę, że udostępnicie ten materiał.